Siemanko, cześć, z tej strony Bartones, widzimy się na stronie C S G O Skins. Na samym początku przypominam o moim kodzie, czyli kodzie Bartones, który wam daje dziesięć procent bonusu do wpłaty oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy. Na starcie też przypomnę jeszcze o lajkowaniu, komentowaniu i o zostawianiu subka, bo mnie to buduje, a wy na tym nic nie tracicie. Dobra, jeśli już wszystko odhaczyliśmy, myślę, że jesteśmy gotowi na, słuchajcie, jakieś fajne bitewki po ostatnich dwóch dniach, które no nie wyglądały za ciekawie. Dzisiaj jestem zmuszony grać troszeczkę za mniejszą staweczkę, bo mamy tutaj dziewięćset dwadzieścia siedem złotych, ale myślę, że to jest taka kwota, gdzie serio możemy zrobić sobie jakiś fajny proficik. No i dobra, zróbmy sobie może wróżbę. Damy sobie może coś takiego za osiem złotych. No i dzisiejszy odcinek będzie chyba tragiczny. <laughs> Sprawdźmy jeszcze raz. No dobra, lipa, lipa i jeszcze raz lipa. Sprzedamy sobie to. <laughs> I słuchajcie, yy, ja proponuję, żeby iść sobie na batelki. Tutaj była za stóweczkę fajna bitwa, ale może nie tym razem. Dobra, może sobie... O, tutaj jest tryb shared. Powiem wam, że ten tryb jest bardzo fajny, bo zawsze coś tutaj wygramy, nie? Czy po prostu więcej, czy mniej, ale zawsze coś dla nas będzie. Ale są tutaj też szanse na bajoneta za dwa i pół tysiąca, więc wiecie, jakbyśmy go dostali, to na czterech by było tutaj, myślę, po sześćset złotych, więc mega fajnie. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że będzie chyba lekki minus, ale nie jest źle. Sprawdźmy. No dobra, piątka jest na minus. Nie jest źle, szczerze. Idziemy sobie dalej. Tryb underdog, czyli my musimy mieć mniej i dostajemy więcej, klasycznie. <laughs> I bitewka jest za czterdzieści dwa złote, czyli fajna, powiem wam, że bardzo fajna, bo tutaj już mamy chyba plus. Tak, już jest ogólnie plus i zostały dwie skrzyneczki. Dobra, no przegraliśmy, ale skopiujemy sobie bitwę, dorzucimy może ze dwie i sprawdźmy teraz. Bo myślę, że ta skrzynka tutaj kryje bardzo fajne rzeczy, na które jest bardzo dużo procent. Słuchajcie, to jest underdog, czyli musimy mieć mniej. Sprawdźmy to, co teraz po prostu się los do nas uśmiechnie, czy nie. Dobra, Alex dostał Cyrexa za dwadzieścia dwa, jeszcze agenta za siódemkę. Dobra, jest fajnie. Już powoli robi się tutaj na zero. I teraz, żeby coś tutaj fajnego dropnąć, mamy za trzy dyszki. Fajnie, bo trochę nam to podbiło. I mamy z sześćdziesięciu dziewięćdziesiąt sześć złotych. Fajnie. Pójdźmy sobie dalej. Ja bym tutaj, ja bym tutaj coś zaryzykował. Dobra, tutaj jest za sto trzydzieści trzy bitwa na trzech. Więc te ryzyko już jest większe, bo mamy tylko trzydzieści trzy procent na wygranie. Tylko czy Dymotro doda bota, czy będziemy czekać tak cały dzień na kogoś? Dobra, chyba Dymotro nie chce nikogo tutaj dodać, więc sobie wyjdziemy. Za siedem stówek, kurwa. To jest tryb share. Dobra, chuj, zaryzykujmy.
No i stówka jest na minus. Zaryzykowaliśmy, <laughs> kurwa. Nie było tego. Idziemy sobie dalej. Chyba że my sobie zrobimy bitwę. O! Szybko dołączymy tutaj do trybu Underdog za osiemdziesiąt cztery złote. I zobaczymy, czy wygramy. Chyba to wygraliśmy. Tak jest. Tak jest. Plusik jest tutaj pięć dyszek, więc bardzo fajnie. Tutaj też widzę fajną bitewkę za dwieście złotych. Tutaj już jest tryb y, klasyczny, ten, który musimy mieć więcej, żeby to wygrać. I słuchajcie, ta bitwa kosztuje już dwieście złotych, więc robi się tutaj ciekawie. Dobra, fajnie. To jest dla nas, dobra, wygrywamy. Ale spokojnie, bo tutaj jedna skrzynka może zmienić wszystko. O, widzicie? Dostał tego Evil Daimo, czy jak to się nazywa, za dwadzieścia złotych. I już różnica jest tylko piętnaście. Giga Buła no nie dała nic fajnego. Co to jest? To chyba bazyliszek, tak? I ziomek nas przegania, kurwa. Daj nam coś mocnego, daj nam coś mocnego, dwadzieścia złotych jest różnicy. Okej, to jest chyba drogie, co? No dwadzieścia cztery złote, więc nie jest aż tak drogie. Ale różnica jest tylko trzy złote, proszę. Do, dobra, dobra. Zajebiście, zajebiście. Teraz tylko tego nie spierdol, proszę cię. I została chyba ta czekoladka. Chocolate case. Z której, dobra, mamy to samo, zajebiście. I profit jest, patrzcie. Profit jest sto siedemdziesiąt złotych, zajebiście. Dobra, mamy tysiaczka. Ryzyk, ryzyk, sorry, miałem taką czutkę, miałem taką czutkę i oby ona się popłaciła, proszę cię, proszę cię. Bo, bo będzie tragedia, serio. Oj, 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 ale gówno leci, ale gówno leci. Dobra, dobra, to jest drogę. Zajebiście, zajebiście. I teraz proszę cię, proszę cię, zajebiście. O kurwa, ale kozak. Ale kozak. Ile mamy? tysiąc pięćset. Esz, esz, tyle wam powiem, że esz. O kurwa, ale ej, zaryzykowałem. Tutaj też jest za tysiaka, ale nie wiem, dobra. Sprawdźmy, czy bym w ogóle to wygrał, ale nie, nie. Jakiś Ivero tutaj robi sobie bitewkę. Nie będziemy mu tutaj przeszkadzać. Yy, wbijmy sobie może jeszcze do jakiejś fajnej bitwy. Tutaj ten ziomeczek dalej czeka na oponentów. A my sobie... Kto to w ogóle robi te bitwy takie po trzynaście koła? Mikey Betts. Kto to jest? Nieważne, dobra. Słuchajcie, yy, zrobimy sobie teraz może my bitewkę. No i myślę, że będziemy chyba kończyć z proficikiem, bo ja sobie chcę zrobić bitwę nie za all in, tylko myślę tutaj za pięćset złotych. Zaczynaliśmy, mieliśmy chyba dziewięćset, więc będzie stówka na plus. Ale słuchajcie, co by tutaj wybrać? Może na buściku sobie damy te mastermindy, damy sobie też cursed case i może jedną taką grubszą, czyli na przykład, o, to nie, to nie, i na przykład to. Może dwie. Dobra, i dajmy sobie w trybie standardowym, myślę, że to będzie dobry pomysł. Albo nie, albo underdog. Jeśli to będzie standardowy, to będę zły, ale taka czutka była teraz, że to będzie underdog. Weźmy sobie bota Emily.
I sprawdźmy, co tutaj się kroi z tej bitwy. Underdog musimy mieć mniej i dostajemy kurwa mać sto trzydzieści siedem złotych z pierwszej skrzynki. Rozumiecie? To jest niesamowite. Czemu ja mam takie głupie te czutki? Kurwa, jeszcze Blazik za dziewięćdziesiąt. Ja pierdolę. No, no różnica jest dwieście dwadzieścia złotych, nie? Więc, więc pozdro. Teraz są te droższe skrzyneczki, ale myślę, że no, no nie dadzą tutaj aż tyle ziomkowi, żeby mnie po prostu przebił. Ajajaj, różnica jest dwieście złotych. Jeszcze dostajemy jakąś A W P za pięćdziesiąt dwa, nie? Pozdro dla mnie. Kurwa, odjebałem, przyznam się, odjebałem. O Boże, Boże. <laughs> No trudno, no trudno, raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale w sumie on ma nawet na minus z tej bitwy, więc tragiczna ona była. A my jesteśmy w sumie na zero. Ale jak teraz przegraliśmy tryb underdog, to zaryzykujmy, zaryzykujmy i serio, i tyle. Nic więcej nie będę grał, zaryzykujmy ostatni raz. Ninja Case'ik damy sobie parę, Rattles Case'ik, damy sobie może jeszcze tutaj e, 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 Cyber Case, cztery i mamy jeszcze ile złotych. Mamy tu jeszcze, możemy sobie wziąć na przykład Water Case'a i jest prawie idealnie, underdog na dwóch. Albo to wygrywamy i jest zajebisty profit, albo to przegrywamy. No i po prostu <laughs> dzisiejszy odcinek też jest dla nas po prostu do tyłu. Ale kurczę, jak teraz przegraliśmy underdoga, tym razem powinniśmy go wygrać. Mam takie głupie myślenie, wiem, ale kurde, przydałoby się. Dobra, kurwa, co ja... Nie, to jest, to jest kurwa niemożliwe, serio, to jest niemożliwe. Ja pierdolę, to jest niemożliwe. Cztery stówy różnicy, no, no nie ma szans, myślę. Ale lipa. Dobra, coś się zbliża, ale to jeszcze dwie stówy, no dwie stówy. I jeszcze mamy, kurwa, Electric Hi-Fi za dwieście złotych. No nie pierdol. No te skrzyneczki były fajne, bo dawaj fajne skinki, ale kurwa nie dla mnie, no. Czemu ja mam taki niefart? Ja zawsze źle wybieram, ja powinienem chyba grać cały odcinek, to... Czekajcie. Nie, nie, no to jest kurwa trzy stówy, no jak? Czy jestem pierdolnięty? No przecież tego nie wygram. Chciałem tak powiedzieć, żeby po prostu trochę tego szczęścia na mnie kapło, ale widzicie, dwa tysiące złotych. Słuchajcie, tu mamy jeszcze piętnaście złotych, tu mamy jeszcze jakieś punkciki. <laughs> Kurwa, jaki niefart. A teraz pewnie, jak już kasy nie mam, to bym tego underdoga wygrał na sto procent. I zróbmy underdoga i sprawdźmy, czy go wygram. Jeśli teraz go przegram, to serio, coś jest nie tak. Coś jest serio nie tak. Weźmy sobie w te skrzyneczki tutaj underdog. I jak teraz to przegram, to serio, coś jest nie tak po prostu dzisiaj. Coś jest kurwa nie tak. Jeszcze była taka armatka. Dobra, sprawdźmy. Porówno. Spoko. No teraz został tego nitro za siedem złotych, ale to nas zbytnio nie ratuje. Mamy Guardiana.
Bazyliszek, dobra, to, jest, to, to będzie droższe, ale dalej to przegrywamy. No i widzicie, kurwa, trzy razy z rzędu Underdog zajebał. Czemu ja go w ogóle gram? Dobra, od następnego odcinka Underdog jest zakazany, serio, wyjebane mam. No i co ja mam powiedzieć, no. Trzeci dzień i trzeci dzień do tyłu. Dobra, ja już więcej nie przedłużam. Dziękuję wam, że oglądaliście. Polecam wam jeszcze wpisać kodzik Bartones, który wam daje dziesięć procent bonusu do wpłaty oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy. Wyszło jak wyszło, nic z tym nie zrobię, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!